Witam wszystkich bardzo serdecznie z mojej jaskini. Prosto z serwisu. Sezon już na dobre się rozkręcił, mimo że mamy początek marca, ale no jest mnóstwo, mnóstwo pracy. Wszyscy chcą przygotowywać rowery do sezonu, przygotowywać rowery do jazdy, wyciągają z piwnic, z garaży i tak dalej. I tego będzie dotyczył ten odcinek, czyli jak przygotować rower do sezonu, na co zwrócić uwagę po wyjęciu z garażu, piwnicy, z zdjęciu z trenażera czy ze ściany. No, także nie przedłużając, standardowo jedziemy z tematem. To ma być dedykowany odcinek dla wszystkich, dla tych amatorów, dla tych, co mają taki stojak, czy lepszy stojak, czy gorszy stojak, czy taki stojak na tylny trójkąt, bo taki w zasadzie wystarczy nam do tego, żeby zrobić taki przegląd. Wiadomo, że wszystko robimy niestety chyłkiem, panie, żeby coś tu podregulować. No ale coś kosztem czegoś. Za to damy kilkadziesiąt złotych. Za stojak taki zwykły serwisowy, no to już trzeba troszkę więcej pieniążków dać. Wiadomo, że w tych sieciówkach są takie stojaki i dosyć często, szczególnie na stronach internetowych sklepów takich niemieckich z żółto-niebieskim logo. Tak czy inaczej, żeby niczego nie reklamować. Te opinie o tych stojakach właśnie z Lidla są różne. Ja czy polecam, czy nie polecam, nie wiem. Miałem, sprzedałem i się cieszę. Tak czy inaczej, na co trzeba zwrócić uwagę po wyjęciu roweru z piwnicy, z wyjęciu z garażu, czy po prostu uruchomieniu go do sezonu. Przede wszystkim czyścimy. Zazwyczaj rower odstawiamy brudny, nieumyty i tak sobie czeka już z tym brudem, czy może jak kto woli konserwacją lakieru do następnego sezonu. Powietrze schodzi i ma prawo zejść przez zimę. Wiadomo, że nie jakoś dużo do totalnego kapcia, no ale będzie go po prostu mniej. No, rowerzyści szosowi na pewno dobrze sobie z tego zdają sprawę, bo tam muszą dopompowywać tego powietrza dużo częściej niż w innych rowerach. Także tak, zaczynamy. Czyścimy, pompujemy. Do czyszczenia nie musi być to nie wiadomo co. Myjkę ciśnieniową odradzam, bo nawbijamy we wszelkie łożyska wody i tego brudu, piachu, pyłu, który jest osadzony na wszystkich elementach dookoła. To on sobie tam po prostu dostanie się. No, nie ma bata, no, woda wszędzie się dostanie niestety. I po myciu myjką ciśnieniową, no to generalny serwis. Duży przegląd, taki z rozkręcaniem wszystkiego na części pierwsze. Co ja i tak zalecam zrobić raz do roku, taki przegląd. Jak dużo jeździmy, szczególnie jak jeździmy niezależnie od warunków pogodowych, czy pada, czy nie pada. Taki przegląd no, jest wymagany, bo ta woda się dostaje. Smar, no okej, będzie gdzieś tą wilgoć, będzie gdzieś te elementy chronił przed wilgocią i wypychał tą wilgoć, no ale Rdza się pojawi, zaraz zwiększają się koszta po prostu wszystkiego. Pojawi się rdza na bieżniach, na kulkach, zaraz piasta do wymiany, koło do wymiany, nie da się tego naprawić, także przegląd duży raz do roku na pewno, a przynajmniej ten przegląd podstawowy, gdzie sprawdzamy, ja przynajmniej sprawdzam każdą śrubkę, sprawdzam wszystkie połączenia gwintowe, reguluję wszystko, co się da wyregulować, co jest do wyregulowania, centruję koła. U mnie w przeglądzie podstawowym jest centrowanie kół. I to jest kolejna kwestia, na którą trzeba zwrócić uwagę, żeby raz do roku to centrowanie zaliczyć. Im więcej jeździmy, no to tym bardziej jest to wymagane wszystko. Bezpieczeństwo przede wszystkim, a to też ma wpływ na bezpieczeństwo. Hamulce mają duży wpływ na bezpieczeństwo, okładziny w rowerze mają duży wpływ na bezpieczeństwo, czy w przypadku hamulców V-brake'ów szczękowych, klocki, tutaj okładziny, V-brake'i, klocki. Sprawdzamy płyn hydrauliczny, przydałoby się wymienić, jeśli mamy hamulce hydrauliczne, jeśli mamy hamulce na linkę, no to linki i pancerze, wszystko trzeba sprawdzić, czy nie zaśniedziało, czy nie zaczęło korodować, czy działa płynnie, czy nie jest linka postrzępiona, która może się zerwać. Tym samym w trakcie jazdy, w trakcie hamowania, w trakcie naciśnięcia tego hamulca tracimy hamulec i lecimy na łeb, na szyję i no cóż, nie na wszystko mamy wpływ wtedy, nie? Zużycie napędu to jest też kolejna bardzo ważna kwestia. Czyszczenie tego napędu. No ja, jak już dobrze wiecie, nie lubię czyścić swoich rowerów, unikam tego, stronię od tego i mam awersję po prostu do tego. U klientów jest inaczej, bo o klientów rower dba się inaczej, o swoje się dba inaczej. Zużycie łańcucha też jest bardzo ważne. Są różne przymiary. Przeróżne. Ja używam mój ulubiony, czekajcie, niech go znajdę, żeby nie reklamować. Coś takiego. Ale są też takie prostsze przymiary, dużo tańsze, ten jest droższy. No ale to jest moja prawa ręka. Jak przyjmuję rower, no to jest w zeszycie włożony i tam sobie leży i każdy jeden rower od razu przy przyjęciu ma sprawdzany stan zużycia łańcucha. To nam też stan zużycia łańcucha dużo mówi o stanie kasety, czy już jest podjechana, czy nie. Także przede wszystkim pompujemy koła. W zależności od tego, jakie nominalne ciśnienie mamy rozpisane na oponie. No tutaj musimy się posilić własnymi oczami, spojrzeć na oponę i dobrać ciśnienie pod siebie. Zawsze jest podane na oponie w przedziale od do. Im bardziej miękka, no tym bardziej jazda komfortowa w terenie, ale ciężej na asfalcie. I odwrotnie, im więcej napompowane, tym opona twardsza, lżej na asfalcie, ale mniej komfortowo w terenie. No i też to będzie miało wpływ na wiele innych rzeczy. Nie odblokujemy amora, jeśli ktoś ma blokadę skoku w amortyzatorze i walimy się w jakieś korzenie na na trasie leśnej z twardo napompowaną oponą, z wysokim ciśnieniem, no to można nawet uszkodzić tłumik czy samą blokadę, więc no tutaj myślenie też trzeba włączyć przede wszystkim. I co dalej? Czyścimy, smarujemy łańcuch, sprawdzamy jego zużycie, sprawdzamy wszelkie linki, pancerze, płyn hydrauliczny, stan okładzin klocków, stan tarcz hamulcowych. Też jest bardzo ważne. Jeśli ktoś ma V-brake'i, to stan samego rantu tutaj bieżni do hamowania. W tym roku już miałem dwa przypadki, w tym roku, a mamy marzec, dwa przypadki, gdzie obręcz pękła tutaj, bo była po prostu przetarta od hamowania. Obręcze stare, które już są zużyte, no robią się cienkie, mimo że to guma je trze, ale często jest tak, że klient przegapi ten ostatni moment wymiany klocków hamulcowych i już łupie tą blachą po tej obręczy. No i później się robią takie wżery, głębokie ranty i to po prostu pęka. Jeśli ktoś ma pełne zawieszenie, tak jak w tym przypadku, sprawdzamy, czy nie ma luzów poprzecznych na zawieszeniu. Bardzo często, bardzo często bywa tak, że dampery, przez to, że tu jest naprawdę wysokie ciśnienie w tych damperach, potrafią się samoistnie zapowietrzyć przez zimę i też wymagają serwisu. Taki damper wymaga serwisu, czy amortyzator jakikolwiek wymaga serwisu raz do roku, żeby go rozebrać, przesmarować, wyczyścić, przesmarować. Z racji tego, że tak, wszystkie smary są robione na rozpuszczalnikach, które odparowują. Smar, nawet jeśli on tam jest, po roku no traci właściwości, szczególnie jak jeździmy we wszelkich warunkach, deszcz, nie deszcz i tak dalej, ten brud i woda się dostaje. I smar chłonie to wszystko i trzeba go wymieniać, trzeba serwisować takie rzeczy, bo jak zadbamy, to będziemy mieli. Przegapimy interwały serwisowe, to będziemy musieli po prostu wymieniać albo większe elementy niż tylko jakieś uszczelniacze czy sam smar, a finalnie może dojść do wymiany całego dampera czy amortyzatora, jak już nie będzie się nadawał do niczego. Sprawdzamy też opony, czy nie są łyse, czy nie są przetarte, bo uwierzcie mi, często to się zdarza, szczególnie u dzieciaków, jak jeżdżą i hamują bokiem, robią slajdy i tak dalej. No to opony się przecierają, są mega łyse. No też trzeba na to zwrócić uwagę, czy nie są popękane. Pamiętajmy, że teraz producenci nie stosują gumy, tylko stosują plastik jakiś, który po roku czy dwóch no pęka, po prostu cała opona jest spękana. Do tego stopnia, że nieraz prawie dętka wyłazi. Sam oplot trzyma dętkę po prostu w środku. No nie jest to ciekawie. Szczególnie jakby nam się to gdzieś tam strzeliło na trasie. Musimy sprawdzać, czy nie ma luzów na sterach, czy wszystkie połączenia tutaj przy kokpicie mostka są Podokręcane te śruby. Żeby nie było takiej sytuacji, że jedziemy i nam się nagle zrobi i się wszystko rozjedzie. No tutaj akurat mam rozkręcone, bo on sobie stoi z kierownicą złożoną wzdłużnie, żeby zajmował mniej miejsca. Także tak, myjemy nie jakąś mocną chemią. Mocną chemią można łańcuch, ewentualnie kasetę po zdjęciu najlepiej, bo jak przywalimy mocną chemią kasetę, która będzie założona na kole, może nam się to dostać do bębenka, może nam się zaciapać tarcza <clears throat> resztkami smaru i tak dalej, czy rozpuszczonym tym smarem, brudem i tylko dojdą nam zbędne, niepotrzebne koszta, których tak naprawdę można uniknąć. Taki przegląd podstawowy we własnym zakresie, przygotowania do sezonu, czyli tak sprawdzenie śrubek, ewentualne podregulowanie wszystkiego, napompowanie kół, no to wiadomo, pompka. Pompka zwykła rowerowa, jakakolwiek, może być mała, może być taka stacjonarna. Jeśli mamy amortyzatory powietrzne, nie obędzie się bez pompki do amortyzatorów. To są zupełnie inne ciśnienia. Taka pompka zwykła do kół nie wytrzymałaby takich ciśnień, które wytrzymuje pompka tego typu. Więc musimy się w to wszystko zaopatrzyć też. No ale skoro mamy rower takiej klasy, to domyślam się, że też macie sprzęt, żeby to robić. A żeby zrobić taki, posprawdzać śrubki dla totalnego amatora, który jeździ w niedzielę, jak jest ładna pogoda w dodatku, wystarczy nawet taki mały zestaw kluczy, żeby posprawdzać, czy to wszystko jest podokręcane. Smary. Smary są różne i naprawdę różnie się zachowują w różnych warunkach. Są smary na wet, czyli mokro, i dry, czyli sucho. Smary mokre na mokre warunki mają nie spływać z tego łańcucha pod wpływem wody, deszczu i tak dalej i mają ten łańcuch oblepiać. Minusem tych smarów jest to, że wszystko się do nich klei. Później robi się mega brudny łańcuch, na łańcuchu robi się papier ścierny, który go niszczy. Niszczy sam łańcuch, niszczy kasetę, niszczy blaty w korbie. I ja osobiście wolę stosować częściej smar na łańcuch na suche warunki, czyli rzadszy, który nie będzie tak trwale przyklejony do łańcucha, ale używać go częściej, a nie będzie się tak oblepiał brudem. Chyba że pójdziemy o krok dalej i zastosujemy smar woskowy. Zawoskujemy, wygotujemy w parafinie z dodatkami, ewentualnie w specjalnym roztworze, bo takie też można kupić. Wygotujemy ten łańcuch, uprzednio go czyszcząc dokładnie, no ale to już inny temat. Smary woskowe mają to do siebie, że nie chłoną tak brudu jak te smary zwykłe, standardowe. Także to jest mega rozwiązanie, jak ktoś chce mieć czysty łańcuch. I jest cichszy po prostu łańcuch na tych smarach.
Także podsumowując, sprawdzamy kwestię bezpieczeństwa, ciśnienie w oponach, klocki okładziny, linki pancerze, płyn hydrauliczny w hamulcach hydraulicznych. Jeśli nie mamy zdolności manualnych, możliwości narzędzi, oddajemy rower na serwis. Przegląd podstawowy, najlepiej z centrowaniem kół, bo to też jest istotne. I co? I czekamy i cieszmy się po prostu z jazdy. Cieszmy się każdą chwilą na tej pięknej maszynie, jaką jest rower, która daje nam tyle wolności i takie tam. Wiecie, o co chodzi. Tak czy inaczej. Mam nadzieję, że wszystko ładnie, pięknie objaśniłem. Aureolkę sobie zrobię nad głową, a jak? Proszę bardzo. Wbijajcie do mnie na serwis, wbijajcie po ubezpieczenia. Kolejki będą pewnie coraz dłuższe, oby. Trzymam kciuki, żeby roboty było coraz więcej. Mam nadzieję, że temat nakreśliłem, chociaż trochę. To jest naprawdę złożony temat. I wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Macie to jakby w poradniki YouTube, wszystko, wszystko, wszystko. I jeśli ktoś ma chęci, to może to zrobić sam. Wyregulować przerzutki, wyregulować hamulce, takie inne, jak się odpowietrza, takie inne. Wiadomo, że do tego wszystkiego potrzebny jest sprzęt. I czy jednorazowo potrzebujemy kupić sprzęt za x pieniędzy, zamiast wydać 1/2 x na serwis, na przegląd? Jak macie zaufany serwis, idźcie na serwis. Dobra, tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Na razie, cześć.